W tradycyjnym modelu nauczania przekazywanie informacji, wiedzy czy kształtowanie umiejętności, które dotyczą nowego zagadnienia, odbywa się na lekcji. Natomiast ich ćwiczenie i utrwalanie w ramach pracy domowej w domu. Odwrócona lekcja, nazywana także odwróconą klasą czy odwróconą szkołą, zakłada odwrócenie tego modelu. Praca domowa zadawana jest jakby przed właściwą lekcją, jako przygotowanie, wprowadzenie do niej. Uczniowie, korzystając z materiałów przygotowanych lub wybranych wcześniej przez nauczyciela, zapoznają się z tematem lekcji w domu. Czytają wskazane teksty, oglądają krótkie filmy edukacyjne, słuchają nagrań, czy też poszukują odpowiedzi na postawione przez nauczyciela pytanie. Dzięki temu czas zajęcia w klasie można przeznaczyć na wyjaśnienie tych części tematu, które są trudne, wyjaśnienie niezrozumiałych treści, na takie aktywności, które motywują uczniów do pracy, jak dyskusja czy rozwiązywanie problemów, nastawianie pytań nauczycielowi oraz na ćwiczenie i utrwalanie nabytych wcześniej umiejętności. Nauczyciel ma czas, aby indywidualnie pracować z uczniem, zachęcać uczniów do pracy grupowej, czy też inicjować nauczanie rówieśnicze, podczas którego lepsi uczniowie będą pomagać słabszym. Zadaniem nauczyciela jest samodzielne przygotowanie i udostępnienie materiałów uczniom, na przykład w formie nagrania krótkiego wykładu czy prezentacji multimedialnej, wskazanie odpowiednich wartościowych źródeł, zasobów w internecie, na przykład fragmentu audycji radiowej czy tekstu źródłowego. Oczywiście w tym modelu uczniowie mogą równolegle korzystać z tradycyjnych podręczników, ale nie są już one podstawowym środkiem dydaktycznym. Czy jest to metoda nowa? No, zgodzę się z tymi z Państwa, którzy zauważają, że Dotychczas także wielu nauczycieli czy uczniów w różnych inicjatywach podejmowanych w szkole stosowali ten sposób pracy. Zdarzało się przecież, że nauczyciel i wcześniej odsyłał uczniów do zapoznania się w domu z nowym materiałem, do przeczytania fragmentu książki, podręcznika, wysłuchania audycji czy przeprowadzenia obserwacji jakiegoś zjawiska, a dopiero potem w klasie rozmawiał i pracował z uczniami. Ze wskazanych materiałów uczniowie także mogli korzystać wiele razy. Nauczyciele szkół zawodowych na tej metodzie od lat opierają zajęcia w specjalistycznych pracowniach, gdyż sprzęt potrzebny do praktykowania zdobytej wcześniej wiedzy dostępny jest tylko w szkole. Wreszcie projekty edukacyjne wykonywane przez uczniów w większości poza lekcjami to chyba najdalej idące odwrócenie porządku w klasie. Dlaczego teraz ta metoda stała się tak popularna? Myślę, że dzięki przede wszystkim technologii informacyjno-komunikacyjnej, która umożliwia tworzenie tak zwanych wirtualnych środowisk uczenia się. Pod tym pojęciem rozumiem środowiska takie jak na przykład specjalistyczne, tematyczne strony internetowe, platformy edukacyjne, blogi, które nie tylko umożliwiają umieszczanie materiałów dydaktycznych, ale również zapewniają kontakt nauczyciela z uczniami, także poza klasą, czy kontaktów między uczniami. Ważną rolę odgrywają także otwarte zasoby edukacyjne, które gwarantują wysoką jakość opracowań oraz są dostępne bezpłatnie. Nie bez znaczenia są także zapowiadane podręczniki w ramach programu Cyfrowa Szkoła, które dostarczając treści związanych z programami nauczania, z realizacją tematów podstaw programowych, znacznie ułatwią zastosowanie tej metody w pracy z uczniami. Odwrócona lekcja, czyli przeniesienie części związanej z zapoznawaniem się z nowymi materiałami ze szkoły do domu i koncentracji w szkole na praktyce, ćwiczeniach, analizie, rozwiązywaniu problemów, dyskusji, przynosi wiele korzyści. Podsumujmy. Najtrudniejsza część nauki, zrozumienia i umiejętność wykorzystania wiedzy w praktyce wykonywana jest pod kierunkiem nauczyciela. Nauczyciel ma więcej czasu, by wyjaśnić uczniom trudne zagadnienia. Uczeń nie pozostaje sam z problemem, nie zniechęca się do nauki. Uczeń, który nie zrozumiał za pierwszym razem tematu, może go odtwarzać wielokrotnie. Pozwala to na indywidualizację nauczania.
Uczeń może regulować tempo uczenia się, ma w ten sposób poczucie wpływu na własną edukację. Nauka przestaje być biernym przyswajaniem wiedzy, staje się aktywnością czynną. Uczeń może też znaleźć bardzo łatwo materiały potrzebne mu do nadrobienia zaległości. Przygotowuje się też w ten sposób do uczenia się przez całe życie. Następuje także automatyzacja powtarzalnych czynności nauczyciela, na przykład polegających na przygotowaniu wykładów, materiałów edukacyjnych czy innych treści. Według tych osób, które pracują tą metodą, lekcję odwróconą można prowadzić w zasadzie na każdy temat i na wiele różnych sposobów. Dla nauczyciela to na początku ciężka praca. Nie można przecież włączyć prezentacji czy jakiegoś filmu i na tym poprzestać. Planując zajęcia, trzeba dokładnie przemyśleć, czego uczeń powinien nauczyć się przed i podczas lekcji, ustalić temat, cele oraz zakres materiału, zaplanować ćwiczenia, które pozwolą uczniowi wykorzystać nabyte wcześniej umiejętności i wiedzę. Nauczyciel powinien również samodzielnie zaproponować metodykę odpowiednią dla swoich uczniów, ponieważ każda klasa jest inna. Może to być na przykład praca w grupach, odpowiedzi w parach, burza mózgów, praca metodą projektów czy praca indywidualna. Na pewno metodyka ta powinna uwzględniać elementy przedstawionych wcześniej teorii konstruktywizmu i konektywizmu, które charakteryzuje nowa rola nauczyciela i branie przez uczniów odpowiedzialności za własną naukę. Uczenie się myślenia, wyciągania wniosków, budowania wiedzy w oparciu o własne doświadczenia czy skuteczna selekcja wiedzy podanej w sieci. Skąd można wziąć materiały do odwróconej lekcji? Można skorzystać z wielu baz edukacyjnych, takich jak bardzo popularna obecnie Khan Academy, w której zgromadzono kilka tysięcy krótkich filmów wyjaśniających pojęcia z matematyki, fizyki, biologii, chemii i innych przedmiotów. Część filmów Khana została przetłumaczona na język polski i opatrzona pytaniami i ćwiczeniami dla uczniów. Można też skorzystać z olbrzymiej bazy materiałów edukacyjnych na portalu TED-Ed. Materiały tam umieszczone są bardzo dobrze przystosowane do prowadzenia zajęć systemem odwróconej lekcji. Składają się z filmu, krótkiego testu, podania dodatkowych źródeł i dwóch zestawów pytań na poziomie podstawowym i pogłębionym. Niestety stroną negatywną tych materiałów jest to, że większość filmów występuje w języku angielskim. Można również, korzystając z narzędzi tego portalu, przygotować własną odwróconą lekcję. Materiał filmowy można pobrać także z tego portalu albo z bazy filmów edukacyjnych portalu YouTube. Można również umieścić na portalu YouTube swoje własne materiały edukacyjne, film albo screencast. Wystarczy dodać do tego odwołania do pogłębiających źródeł, zasobów, jakieś zestawy pytań i już można zaprosić uczniów do edukacyjnej przygody, do pracy metodą odwróconej lekcji. Bardzo dobrym przykładem potwierdzającym możliwość i skuteczność pracy tą metodą jest pilotażowy projekt Kolegium Śniadeckich. Metoda kształcenia, nazywana w tym projekcie strategią wyprzedzającą, została opracowana przez specjalistów z Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza w Poznaniu oraz Ogólnopolskiej Fundacji Edukacji Komputerowej. Głównym celem tego projektu jest zwiększenie zainteresowania uczniów przedmiotami matematyczno-przyrodniczymi poprzez wdrożenie tej metody nauczania w liceach i uczenia się z intensywnym wykorzystaniem specjalnie przygotowanej platformy edukacyjnej. Eksperci, którzy uczestniczą w tym projekcie, wierzą, że młodzież pracująca zgodnie z tą strategią będzie czuła się bardziej odpowiedzialna za swoją naukę, ponieważ włoży w to więcej pracy, zaangażowania, kreatywności, niż do tej pory pozwalała jej na to tradycyjna lekcja.